Czekaj, zbliżenie.
Kuba! Ej!
Dawaj tak!
Nie, czekaj! Nie! Zrobimy to ty.
No Maja, weź ten głuchnicz stąd, brudasie. Ale usiądź. Co będzie?
Powiedziałem, żeby zrobił, że się dobierają w pary i na plecy go bierze.
Cofnij, cofnij.
No.
Kurwa, ja nie mogę.
<laughs>
I teraz dupą kręcimy, ja pierdolę.
Cofnij trochę, bo wstaje.
On jak kurwa ten Pokémon Bellsprout. No tak.
Dawaj go.
Kurwa, wszyscy z nimi sikają.
Czekaj, na laczek trzeba było zbliżenie zapierdolić.
Kiedy na się kręci.
Jakby ruchał kogoś. Filip!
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 Filip! Przemek, musisz go wziąć!
Mocniej go złap, Przemek!
Weź go za habety i po sprawie.
No patrz, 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 patrz.
O.
No weź ten zeszyt, szmaciarzu.
No bierz ten zeszyt.
Kurwa!
Klaudia! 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 A ja gram z nimi w nogę.
Nie pozwoli ci.
Dlaczego nie?
Bo on jest pojebany.
Nie, on ci nie pozwoli.
Może pozwoli.
Ej, pomóż mu! Weź go dociśnij na plecach! No!
Usiądź mu na łeb!
No Maja, weź ten zeszyt, szmaciarzu.
No kurwa, nic nie widać w fiucie!
<laughs>
Ej, dobra, starczy, bo się.